Wdrożenie CRM od zera. Jak się za to zabrać? Już Ci o tym opowiadam. Cześć, nazywam się Michał Sola i w Casbeg pracuję od 5 lat, a 8 lat zajmuję się sprzedażą. W Casbeg odpowiadam za zespół konsultantów sprzedażowych oraz wdrożenia CRM. Dzisiaj porozmawiamy więcej na temat, jak dobrze wdrożyć CRM od zera. Posłuchaj, siadaj, zrób kawę. Zaczynamy. Przed podjęciem decyzji o wdrożeniu CRM należałoby się zastanowić tak naprawdę, po co to robimy. CRM służy tak naprawdę do zarządzania relacją z klientem, więc to jest pierwsza odpowiedź. Jeżeli tego nam brakuje w firmie, to CRM spełni nam takie potrzeby. Natomiast samo wdrożenie CRM dla wdrożenia CRM jest po prostu bez sensu, no bo możemy dorzucić tak naprawdę dodatkową pracę, której następnie nikt nie będzie analizował ani sprawdzał, więc tego po prostu nie róbcie. Natomiast to, w czym pomoże Wam CRM, jeżeli dochodzicie do punktu rozwoju swojej organizacji, w którym zastanawiacie się, jak sprzedawać, co sprzedawać, gdzie sprzedawać, czy jaka jest Wasza grupa docelowa, co działa, co nie działa, to CRM właśnie odpowie Wam na takie pytania. Te i wiele, wiele więcej. Dlatego na samym początku, przy wdrożeniu CRM, powinniśmy się zastanowić tak naprawdę, jak wygląda nasz proces sprzedaży. Ponieważ pierwszym zadaniem już przy wdrożeniu CRM-a będzie odzwierciedlenie naszego procesu sprzedaży. To, co moglibyśmy zrobić jeszcze przed podejściem do samego aspektu odzwierciedlania procesu sprzedaży, to zastanowić się, czy do tej pory gdziekolwiek kumulowaliście informacje na temat otwartych szans sprzedaży. Przykładowo, najczęściej firmy to robią albo w notatniku, albo na mailu, albo w Excelu. Jeżeli masz trzy takie źródła informacji na temat swoich obecnych klientów, byłych bądź też potencjalnych, to to już jest tak naprawdę świetna baza do tego, aby zacząć planować wdrożenie CRM. Znaczy tak, zacznijmy od tego, że wdrożenie CRM jako uruchomienie narzędzia jest najprostszym z elementów wdrożenia CRM, tak? Bo to zajmuje dosłownie chwilę. Większość narzędzi na rynku ma już predefiniowane lejki, etapy, a nawet zadania, więc tak naprawdę logując się do narzędzia mamy już CRM-a. Natomiast on w zupełności nie odzwierciedla naszego procesu sprzedaży. Dlatego zanim podejmiemy taką decyzję, dobrze byłoby się zastanowić, ok, to jak właśnie wygląda nasz proces sprzedaży? Jakie konkretne kroki podejmuje zespół sprzedaży, aby doprowadzić do decyzji po stronie klienta? I co jest ważne, ta decyzja może być zarówno pozytywna, czyli klient kupuje produkt, usługę, bądź też negatywna. I to też jest super istotne, ponieważ no, każdy handlowiec musi wiedzieć, cytując klasyka, kiedy ze sceny zejść niepokonanym, czyli kiedy nie angażować się i nie inwestować więcej czasu w szanse sprzedaży, które nie zakończą się powodzeniem.
Pierwsza sprawa i najczęściej firmy zgłaszają się właśnie po rozwiązanie CRM, po wdrożenie CRM, po to, aby zacząć mierzyć tak naprawdę liczbę leadów. I tutaj tą liczbę leadów powinniśmy sobie podzielić w kontekście na źródło pozyskania, tak? Czyli możemy mieć inbound, outbound, network, eventy czy cokolwiek innego. Dodatkowo jedną z kluczowych informacji, jeżeli chcemy tak naprawdę podjąć temat analizy sprzedaży, jest konwersja. Czyli jaką mamy skuteczność w naszym zespole sprzedaży, bądź też na indywidualnych handlowcach. To są tak naprawdę dwa wskaźniki, które powiedziałbym, że są kluczowe, za które odpowiada CRM, czyli zmierzy nam liczbę leadów oraz konwersję, którą mamy na poszczególnych etapach, czy też od leada do wona, czyli do zamknięcia z sukcesem. Natomiast tych wskaźników, mierników jest zdecydowanie więcej, tak? Możemy mierzyć przykładowo liczbę wysłanych ofert, liczbę wysłanych umów, powody straty, tak? To jest szalenie istotne też, aby wiedzieć, dlaczego nasi klienci nie kupują naszego produktu czy też naszej usługi, ponieważ ułatwi nam to i pomoże tak naprawdę zmieniać nasz proces sprzedaży, czy też oferowane usługi bądź też produkty. Tutaj należałoby popatrzeć tak naprawdę na taki aspekt psychologiczny, tak? Czyli dlaczego zespoły sprzedaży mogą obawiać się, że ktoś będzie kontrolował ich pracę. Jeżeli wyjdziemy tak naprawdę z założenia, że jesteśmy profesjonalistami, każdy z nas chce wykonywać swoją pracę jak najlepiej, to jeżeli nie będziemy przyglądali się tak naprawdę tej pracy, nie będziemy analizowali, co robimy, nie będziemy stawiali na swoje mocne strony i niwelowali te słabe, no to w takim razie ja uważam, że ta sprzedaż bardziej nam się przytrafia, my się o nią potykamy, aniżeli aktywnie czy też proaktywnie działamy ku temu, aby po prostu zwiększać swoją skuteczność i być po prostu coraz lepszym w swojej pracy. Więc odpowiadając na twoje pytanie, w jaki sposób dobrze wdrożyć CRM, to bym powiedział, na początku to trzeba się zastanowić, co my chcemy osiągnąć, tak? I ustalić sobie te cele. Na pewno porozmawiać też z zespołem sprzedaży, dlaczego dla organizacji, dla firmy analiza sprzedaży jest kluczowa. Najczęściej tą odpowiedzią jest to, że chcemy po prostu wiedzieć, co robimy dobrze i chcemy skalować swoją sprzedaż, tak? Chcemy sprzedawać więcej. Przykładowo chcemy podnieść marżę, ale dajmy na to, nie wiemy, na jakich produktach mamy obecnie tą marżę, nie wiemy, w jaki sposób moglibyśmy zwiększyć tą sprzedaż, więc wdrożenie takiego narzędzia CRM pomoże nam poszukiwać odpowiedzi na te właśnie szalenie trudne pytania.
To jest świetne pytanie, ponieważ bardzo często, kiedy wdrażamy właśnie CRM i rozmawiamy z zespołami sprzedaży, to ja posługuję się takimi argumentami. Jak, drogi handlowcu, pamiętasz tak naprawdę, żeby odezwać się do tego albo tego klienta, czy gdzie sobie to zapisujesz, tak? Czyli masz, nie wiem, przykładowo pełen pulpit żółtych karteczek i tam po prostu wrzucasz sobie daty albo w kalendarz. CRM jest miejscem, w którym tak naprawdę tworzysz sobie takie teczki klientów, gdzie jesteś w stanie wprowadzać informacje i po prostu nie musisz tego wszystkiego pamiętać. CRM układa i systematyzuje twoją pracę. Dodatkowo, jeżeli zintegrujemy sobie kalendarz albo też skrzynkę mailową, to cała komunikacja z klientem jest wtedy podpięta pod konkretną, otwartą szansę sprzedaży i nawet w sytuacji, jeżeli jakiś handlowiec, tak, idzie powiedzmy, nie wiem, na urlop bądź też na L4, a jego klient się zgłasza do firmy, to wtedy inne osoby z zespołu mają bardzo dużą łatwość podjęcia takiego tematu i kontekstowego tak naprawdę doradzenia czy też poprowadzenia danej szansy sprzedaży. Znaczy, ja bym powiedział, że największym błędem, problemem wdrożenia CRM jest właśnie wdrożenie narzędzia po to, żeby mieć narzędzie, czyli niekorzystanie tak naprawdę z tej pomocy, z narzędzia CRM w sposób bieżący, czyli na co dzień. Kiedy doradzamy klientom, firmom, to zazwyczaj ja posługuję się taką argumentacją, że słuchajcie, pierwsze co robicie tak naprawdę przy przyjściu do pracy, to jest oczywiście kawa, następnie siadacie przed komputerem, otwieracie swoją skrzynkę, sprawdzacie swój kalendarz, a następnie logujecie się do CRM i analizujecie, patrzycie tak naprawdę, jakie zadania macie do wykonania danego dnia. I tutaj ważne jest to, żeby po prostu nie przedobrzyć, tak? Więc jeżeli nie mamy dobrze zdefiniowanych celów, po co wdrażamy CRM, jakie są funkcjonalności, z których będziemy korzystali, to bardzo łatwo możemy przedobrzyć i oczekiwać od naszego handlowca, który przykładowo nie jest dobrze przeszkolony z narzędzia, że z dnia na dzień wyłapie wszystkie rzeczy, zacznie tam pracować, wdrażać i tak naprawdę wprowadzi to większy chaos i trudność tak naprawdę w procesie sprzedaży, aniżeli ułatwi tą pracę tego pojedynczego handlowca. Więc to, na co zwróciłbym uwagę, to jest, aby dobrze zakomunikować, jakie są cele wdrożenia CRM i robić to po prostu powoli, nie wszystko naraz. Moim ulubionym CRM-em jest tak naprawdę Pipedrive, z uwagi na to, że jest bardzo prostym narzędziem, czyli nie jest skomplikowany w swojej funkcjonalności, UX-ie i dodatkowo ma mnóstwo automatyzacji i ułatwień pracy, dzięki którym po prostu każdy handlowiec W kilka tygodni tak naprawdę jest w stanie dobrze się z nim zapoznać i, że tak powiem, wywrócić go na lewą stronę. Nie będzie już tam zakamarków, w których po prostu ktoś się nie odnajdzie. Więc Pipedrive jest zawsze moim pierwszym wyborem, jeżeli rozmawiamy tutaj o małej, średniej organizacji. Ważne jest to, aby wziąć pod uwagę liczbę leadów, nad którymi pracuje poszczególny handlowiec, bo nie wszędzie sprawdzi się Pipedrive. Drugim takim wyborem, zdecydowanie większym, to jest HubSpot. To jest kombajn, tak jak wielokrotnie podkreślałem, mamy tam mnóstwo możliwości automatyzacji. Dużo łatwiej jest w stanie zespół sprzedażowy zgubić się tak naprawdę w tym systemie. Trzecim rozwiązaniem może być nasza lokalna firma LiveSpace. Też bardzo, bardzo fajna funkcjonalność to są kamienie milowe, które mamy w LiveSpace'ie, więc tutaj też polecam. Dodatkowo każdy tak naprawdę inny CRM, nawet te darmowe, jeżeli będzie dobrze wdrożony i będą ustalone cele, spisany proces i będzie posiadał ten fragment analityczny, bo nie każdy CRM ma dobrze skonfigurowane tak naprawdę raporty i możliwość analizowania szans sprzedaży, to każdy, który ma takie funkcjonalności analityczne, będzie spełniał swoje założenia. Jeżeli jest taka możliwość, to spokojnie można wziąć się za wdrażanie CRM-a samemu, tak? Natomiast trzeba tutaj zwrócić uwagę, aby nie zrazić po prostu zespołu sprzedaży czy też innych członków całej organizacji właśnie do funkcjonalności takiego systemu. Więc tutaj łatwo można potknąć się o błędy, których uniknie się, wdrażając CRM z po prostu dedykowanym partnerem bądź też firmą, która się na tym zna. Co jest dodatkowym plusem wdrażania samemu CRM, to jest to, że wtedy jesteśmy zmuszeni do tego, oczywiście jeżeli chcemy wdrożyć go dobrze, aby zapoznać się z tym narzędziem, tak? Natomiast no, to ryzyko, że źle odczytamy przykładowo predefiniowane lejki bądź też etapy w systemach i następnie bardziej dostosujemy nasz proces sprzedaży do narzędzia, a nie na odwrót, bo to narzędzie powinno służyć handlowcom, no to niesie ryzyko tego, że po prostu przepalimy czas, przepalimy pieniądze i zrazimy zespół sprzedaży do korzystania z CRM. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest dla Ciebie wartościowy i chciałbyś zobaczyć więcej takich materiałów, daj znać, czekamy na Wasze komentarze. Jeżeli zastanawiasz się nad wdrożeniem CRM-a w swojej firmie, w swojej organizacji, poszukujesz wsparcia, odezwij się, chętnie pomożemy, porozmawiamy i doradzimy, w jaki sposób zrobić to poprawnie.